Witam wszystkich. Właśnie ruszyłem z psem na spacer i od razu rozejrzeć się za grzybami. Mamy dziewiętnastego lipca i akurat natrafiłem na kurki, ale wcześniej ich naprawdę nie widziałem, bo szedłem stąd. Jakieś pojedyncze kureczki wyskoczyły. Ale liczę na prawdziwki. No i zobaczymy. Rozejrzę się, pochodzę. Jak coś znajdę, będę nagrywał. Także życzę miłego oglądania. No i obeszłem moje miejsce takie prawdziwkowe, nie mogłem nic tam znaleźć, ale widzę tutaj plac dużych kurek. O, tutaj rozsypanych, one są naprawdę duże. Także spoko, tam gdzieś coś widzę po prawej stronie, także zbieram. Dosyć tego tu jest w jednym miejscu, ale chodziłem po miejscach takich bardziej za prawdziwkami, a nie kureczkami, ale fajnie też coś znaleźć takiego. Duże te kurki, fajnie. Jedno miejsce i tak sobie tutaj rosną. Przejdę się jeszcze może w te miejsca jakieś na kurki. Także z grubsza wyzbierałem te kurki. No dosyć jest tutaj tego. Są duże. Ale idę jeszcze zobaczyć tutaj, bo tutaj też coś jest. O, i tu też się chowają kureczki. I to takie duże. Dosyć tego tutaj jest. Nic, działam, zbieram. I dalej będę szedł szukać, ale... O, takie kurki duże. Tutaj też fajnie. Rośnie wielka. Coś takiego. No i resztę. Resztę są też takich średnich, mniejszych. Także jedno miejsce tylko tak trafiłem, kurczę. Ale widzę na grupach też stawiałem prawdziwki. Tutaj w tych lasach jest słabo z prawdziwkami. Chociaż kiedyś tutaj zdarzało się znaleźć więcej tych prawdziwków. Ale... Ale gdzieniegdzie te kurki właśnie też tutaj występują.
No nic, pozbieram to i będę szedł dalej. Także trochę tych kurek jest. Z tego jednego miejsca szukam dalej. No i idąc paroma krokami dalej, tutaj jest następne kurki, te są troszeczkę mniejsze, ale są. Także zbieram. No i idąc, spacerując, zauważyłem ładnego prawdziwka. Bardzo ładny, ale obok jest jeszcze drugi. I też jest bardzo ładny. Bardzo ładne prawdziwki. Super. Nic, może rozejrzę się bardziej za tymi prawdziwkami teraz. Dwa dosyć takie spore. Obeszłem to w koło, ale nic więcej nie widzę, kurczę. Myślałem, że w moich miejscach będą te prawdziwki, a tutaj znienacka sobie przy jakiejś dróżce rosły dwa i nic więcej. Nic, szukam dalej. Tutaj kolejny prawdziwek, ale ten jest już obgryziony przez ślimaki. Także tak to wygląda. Szukam dalej. No i parę kroków dalej, idąc, kolejny prawdziwek. Wszystko przy drodze. Nic w lasach głębiej tu nie było. No nic, szukam dalej. Muszę się rozglądać bardziej. Tutaj kolejne grzybki znalazłem. Ale też zdrowe, te są zdrowe. Także do kolekcji. Nie mam koszyka, mam niestety dwie siatki. Także przeszedłem się w tych moich miejscach, nic nie było ciekawego. Na drogach znalazłem te prawdziwki i trochę tych kurek w jednym miejscu. Ale fajny spacer się zrobiło. No i co? Z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.